Kolejny raz drzewo Adik. Uuuu. A jak z wynikiem? Jakieś brania?
Na razie nic. Powiem wam takie coś. Pamiętacie ten filmik, jak Domin mówił, Adi, patrz na niebo i wymarz sobie, wymarz twoje marzenie. Powiedziałem, karp dwadzieścia pięć kilo. Styknie taka siódemka.
Ale wtedy to był samolot, Adik.
No ja wiem, to był żart, ale taka siódemka styknie, albo piątka.
Ja tu jakimiś rybkami już punktuję. Wprawdzie nieduży, ale pojawił się pan Karaś. jeden zero dla mnie, Adik.
Dobrze, dobrze, poczekaj, jeszcze nie koniec.
Kolego, właśnie chciałem do ciebie przyjść i powiedzieć, że ty nie marasisz się takimi rybami, dlatego ich nie masz. <laughs> Ale
Ale zawsze ryba, ryba.
płoteczka już jest.
No, przestanę się wygłupiać i zacznę tu łowić te większe ryby, żeby Dominikowi pokazać. Znowu szkoła.
Bo widzę, że brania są, tylko długo, długo się do nich przymierzają te ryby. Tam były dwie kukurydze i plik białych, to zanim najpierw to obdziubały, zanim do tego doszły, że to można połknąć, to minęło trochę czasu. Więc teraz spróbujemy z samymi białymi.